Chciałbym złapać amura.
Ja też bardzo czekam na to właśnie.
Odebrać ci go?
Nie, jeszcze daleko. Ale się przykleił do tego.
Do dna? No to go do góry podnieś.
Do dna, no. Weź podnieś tą połę do góry.
Ja próbowałem właśnie, no to łapałem to, no to to. Jak spałeś? Później zobaczysz na nagraniach, jakiego krokodyla złapałem na tą twoją wędkę. No bardzo ładny karp. Chodził jak?
Nie ma takiego bicia, wiesz? Dziwnie,
Że nie bije?
że nie bije, no.
Palma ci bije.
On zacznie bić, jak zobaczy trochę, trochę brzegu. Wyłączyłeś tam?
Tak, jajka wyłączyłem.
Wyciągnij go stamtąd, żeby to nie pozrywać mu. Znowu jakby Bartek miał wiązać, to by się popłakał już.
No bez przesady.
Popłakałby się.
Ja bym się popłakał.
Ja bym się popłakał.
<laughs>
Wyłbym jak w bubr. Dobra, chyba już tu jest blisko. Chodź, Bartolini, podjeżdżaj.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Niech on sobie na spokojnie złapie trochę powietrza, bo jest silny.